Projektomania.
W dzisiejszym odcinku zaczynamy z Czesiem deskowanie dachu. Zapraszam na film.
Ruhum yeniden doğdu ama sanki her şey kayboldu. Çok derin hislerim, oh. Omzum yükle doldu ama bende vazgeçmek yoktu. Bitmek.
Jak widać, już wielki kawał dachu wykonany. Wcześniej nie rozstawiłem kamery, nie pokazywałem tego, jak deskujemy, a robiłem to z Czesiem. Praktycznie jeden cały dzień z przerwami na deszcz.
Böyle hissettim, böyle hissettim, böyle hissettim.
Dobra, idziemy zawiesić kamerkę GoPro. Jedna strona dachu zrobiona, drugą zaczęliśmy z Czesiem przed chwileczką. No nie jest łatwo, nie jest łatwo ten dach. Myślałem, że to będzie tak cak, cak, cak i że będzie zrobione, a niestety to się trzeba bawić z tym. Jeszcze może gwoździarką, nawet jakbyśmy mieli gwoździarkę, to nie, nie wiem, czy byśmy przy, przyszyprzyli troszkę robotę, dlatego że te deski są nierówne, więc no trzeba je przebierać, sortować i w ogóle. Dobra, idziemy zobaczyć tam i, i damy kamerkę na górę. O, trzeba się wspinać. Trzeba się wspinać. Dobra. A to jest efekt końcowy wczoraj. Zostawiliśmy taki kawałek, ale bo Czesiu w poniedziałek znowu idzie do Grzesia i e, takie coś to ja sam, sobie sam zrobię, szczególnie że mam deski przygotowane, tutaj wszystkie leżą. No a to najcięższą robotę musimy z Czesiem wykonać dzisiaj i jutro tutaj, czyli e, ponosić te deski, które są. No i widzicie, E, pokażę wam coś. E, to są wiadomo, deski równe, dwanaście i pół centymetra mają szerokości, ale z długości nie są równe. I teraz co? Tutaj stąd dotąd na przykład wybieraliśmy sobie najdłuższe, które mogą być, żeby od krokwi do krokwi e, były, a już później następne są dziesięć centymetrów krótsze. Tak? I tych już nie mamy, tych większych. I tam dziesięć centymetrów. To zobaczcie, dziesięć centymetrów, czyli ja muszę uciąć tutaj około pięćdziesiąt centymetrów e, z deski. No i z każdej jednej tak, niestety. Będzie trzeba ciąć. No. No dobra. Zawieszam kamerkę i idę na dół do Czesia. Czesiu! Dwa słowa do ojca prowadzącego.
Dwa słowa czy trzy?
Mogą być trzy.
Grzesiek, jeszcze raz w samochodzie będzie się dar na ludzi przy zamkniętych szybach i wszystko na mnie będzie się odbijać, to kurde nie wiem, wysiądę kurde trzysta na godzinę.
Ale jak to? Jak się Grzesiek drze?
No Grzesiek ma zamknięte szyby,
Przecież to nic nie słychać na zewnątrz.
drze się na ludzi na mieście, jak kurde te zawody jadą, albo mu zajeżdżają drogę, wtedy on się drze, a ja wtedy nie wiem, ja mówię, kurde, ja mam utratę słuchu człowieku.
No ale przecież jak on ma szyby zamknięte, to ten nawet kto coś źle zrobi kierowca, to i tak i tak go nie słyszy przecież. O co tu biega?
No ale ja go słyszę i mam coraz większą utratę słuchu, kurwa.
A, widzisz. A myślisz, że tamci wiedzą, że on się drze?
Nie, nie wiedzą. Tylko widzą, że chyba padaczki dostał, bo tak robi kierownicy, nie?
<laughs> Piana z pyska leci, tak?
Ja na spiska i padaczki dostał, kurwa. Nie wiedzą, czy dzwonić na sto dwanaście, czy, czy kurwa sobie.
<laughs> O man, grubo. Dobra, idę, schodzę, e, wody się napić, a ty też wody się napij.
Ruhum yeniden doğdu ama sanki her şey kayboldu. Çok derin hislerim oh. Omzum yükle doldu ama bende vazgeçmek yoktu. Bitmedi, bitmedi, bitirmedim. Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle hissettim, böyle hissettim. Yanan her şey gülmüyor olmalı, bunu sen de hatırlarsın da artık Böyle hissettim.
Dziś skończyłem dach. Znaczy tak, e, deskowanie. Jeszcze tu na środku zostało mi do wklejenia, to znaczy do przybicia pięć centymetrów. Tą kontrłatę czy łatę, nie wiem nawet jak to się nazywa. O, i teraz sam w pojedynkę będę rozścielał yy, papę. No i zobaczymy, jak mi to pójdzie. Mam na to pewien plan. Niestety chyba kamerki nie mogę gdzieś tutaj... A, zaraz zobaczymy. Może gdzieś to uwiążę kamerkę i zobaczymy, jak mi to pójdzie.
Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle.
Zmęczyłem się trochę. Przytargałem te cztery, trzy rolki, no czwartą też. Tu sam po drabinie. No, ciężkie one są, trzeba przyznać. Czasami ta druga osoba bardzo się przydaje. Bo tu by z dołu podał, tutaj bym wyrzucił, a tak wszystko samemu trzeba. No ale jest jak jest. E, w każdym razie fajnie to idzie. Tylko zacząć tą pierwszą stronę. Pierwszą stronę to no troszkę ciężko jest, dlatego że obsypuje się ten piasek i on, ten, nie wiem co to piasek chyba jest na, to, na tym, na tej papie. I ona się po prostu ślizga w dół po tym piasku. Ciężko jest ją utrzymać, bo ona ciężka jest w ryzach. No i tak, z tej strony zacząłem, tu z prawej i już widzę, że muszę to zaczynać z tamtej strony, dlatego że jest tam ten paseczek taki, który się nakłada yy, papę na papę, czyli te piętnaście centymetrów zakładu. Ja myślałem, że będę musiał to rysować sobie jakimś mazakiem czy coś, ale tutaj jest yy, na tej papie. O, więc no pierwszą zrobiłem tak, ale już kolejne będę kładł od tej strony, to wtedy nie będę musiał robić tego paseczka. Dobra, co ja najlepszego zrobiłem, już wam tłumaczę. <laughs> Przy, przy, yy, przybiłem te cztery paski. Raz, dwa, trzy, cztery. A co ja tylko pięć rolek kupiłem? Dobra, w każdym razie przybiłem te cztery paski. Eee, Tej tapety. I tam stoi drabina. <laughs> I nie mam jak zejść na dół. <laughs> Ale jaja. Ale jaja. Patrzcie, jakie baterie są bezpieczne. Patrzcie. Dewalt. Dewalt. Przegrzała się. I patrzcie, co, co się dzieje. Patrzcie, jakie bez- baterie są bezpieczne. O, proszę. Bateryjka. No, tak się dzieje, jak się przerobi właśnie piłę dewalt. Bez ogranicznika zużycia baterii, tylko ze starego typu, po prostu na osiemnaście woltów na baterię dewalt. No i tu mamy tego efekt. Bateria się przegrzała, wybuchła. Jeszcze tam się pali w środku. Jeszcze się pali. Ciekawe, a ciekawe, czy działa ten lampka. Patrzcie, lampka działa. Lampka jeszcze działa. Ale jaja. No jaja, no. Ja beret. Mhm.
Oczywiście kupiłem drugą piłę z Julii i oto efekty, jak działała. Nóweczka sztuka, dwie baterie. Proszę, jak tnie, jak szalona.
Mhm. No dobra.
I chciałbym wszystkich przestrzec, którzy by mieli zamiar kłaść papę na dach. Widzicie takie fałdki porobione z papy. Myślałem, że to zniknie w słońcu. No teraz już wiem, że nie zniknęło. Także radzę bardzo dobrze naciągać papę. Co do wentylacji na szczycie dachu, to jest zostawiona szczelina wentylacyjna, ale dotnę papę w momencie, kiedy będę pokrywał dach, bo nie chcę, żeby mi się lał deszcz teraz do środka.
Dobra, lecimy dalej. <laughs> Mam nadzieję, że to mi teraz nie zleci na dół, bo by była lipa.
I tu chciałbym zakończyć ten odcinek. Zaraz po tym zabrakło mi osiem metrów bieżących kontrłat. Na drugi dzień dokupiłem, skończyłem dach. Powierzchnia dachu to sto sześćdziesiąt dziewięć metrów kwadratowych. Ilość zamówionych desek to pięć metrów sześciennych, z czego jeszcze pół metra zostało. Dziękuję za oglądanie.
Artık böyle hissettim.